Mieszczuchy i gospodynie domowe nawet nie mają co liczyć na kontakt z Bogiem. Hej! Panie Boże! Hej, Panie Boże! Wstąp we mnie, słyszysz mnie?
Czego chcesz?
Kim ty jesteś?
Nie jestem ani mieszczuchem, ani gospodynią domową. Więc jestem Bogiem. Myślę, że światem rządzi ogromny ptak. W łapach trzyma ziemię, w dziobie niebo, a jego skrzydła są kosmosem.
A co ma w dupie?
Hop, hop! Hop, hop! W dupie ma wieczny mrok!
A czy tam przynajmniej jest ciepło?
Hop, hop! Hop, hop! Nie wiem, czy jest tam ciepło, ale myślę, że jest tam ciemno! A w zasadzie nie myślę. Ale bardzo lubię gotować i jeść.
A, a, a ja myślę, ja myślę, że, że Bóg to, to krew. Zwykła krew, która płynie w naszych żyłach. O, krew buddyjska, krew chrześcijańska, krew żydowska. Religie są różne, ale nikt nie potrafi obejść się bez krwi, dlatego dla jednego był K R H plus, dla drugiego B R H minus, a trzeci został zarżnięty i krew z niego wyciekła razem z Bogiem.
Bóg przenika w brzuchy kobiet bez pozwolenia. Kiedy dziewica Maria spała, Duch Święty zstąpił i wstąpił w nią. Kobiety są bezbronnymi istotami, dlatego każdy może wniknąć w nie, począwszy od Boga, a kończąc na różnych myszach i ptakach. Tak myślałam, dopóki nie wstąpiłam na drogę poznania. Teraz moja świadomość poszerzyła się i ja już wiem. Bóg jest właśnie kobietą. Kochać kobietę, wstąpić w nią, znaczy zrozumieć Boga. Tak więc ja to Bóg, a mój brzuch to zaświaty dziad i baba, stara chata, a w niej kurka jest pstrokata. Dziad i baba, stara chata, a w niej kurka jest pstrokata.
Sen piąty. Odlot.
Wyobraźcie sobie, że jest wam ciągle zimno dookoła. Zamieć, śnieg, śnieżyca, same góry lodowe, a w zimnej wodzie kąpią się białe niedźwiedzie. Jest bardzo zimno. Trzęsiecie się i dygoczecie. Wszystko w środku pokrywa wam się szronem. Chcecie wołać o pomoc, ale nie możecie, bo język przymarzł wam do zębów, tak drżecie i dygoczecie. I nagle... O. Nagle zaczyna wam się robić ciepło. Wewnątrz zaczyna wam świecić słońce i robi się wam bardzo, bardzo dobrze. Chce wam się spać. I to jest właśnie odlot. Kiedy po zimie nastaje ciepło. Kiedy chce ci się spać. Bo odlot to kiedy nie śpisz, a wydaje ci się, że śpisz.
A to jesteśmy w ciąży. A to jest nam zimno. A to nas mdli. Lub kogoś kochamy. A to umarli nasi rodzice i trzeba iść na pogrzeb, gdzie wszyscy płaczą i upijają się. Odlot. Odlot to kiedy nic nie słyszysz. Kiedy leżysz na podłodze, patrzysz w sufit i słyszysz, jak serce ci tika jak zegarek.
W cerkwi robią tak. Biorą zwykłe wino i kogi, święcą je i staje się ono krwią Pana Jezusa. To jest odlot. Ja też mam cały gar zimnej wody z kawałkami chleba. I teraz to święcę. Raz, dwa i trzy. I mam cały gar prawdziwego lodu.
Że wiemy, co to jest odlot.
Odlot to jest taka rzecz, która wymyka się z rąk. Ciągle żyjecie albo w przeszłości, albo w przyszłości. W teraźniejszości.
Nie żyjecie nigdy. Dlatego cierpicie. Dlatego jesteście ślepi. A po to, by żyć w teraźniejszości, trzeba umieć zatrzymywać czas. Zatrzymuję czas i patrzę. Widzę. Widzę. Mam dwadzieścia lat. Mam buty, torebkę, sukienki. Mogę się poruszać, mogę chodzić, mogę biegać, mogę nawet wołać o pomoc! Zatrzymajcie czas.
A będziecie mogli zobaczyć teraźniejszość.
Wiesz co, ta dzisiejsza szminka to ci kompletnie nie pasuje do tej sukienki. No, no ja wiem, ale w ogóle nie mam ciągle czasu, nawet żeby chodzić po sklepach, coś poszukać. Oj tam, oj tam, nie mam czasu. Ty wiesz, jak to u mnie jest. Moja matka znowu przyprowadziła do domu kolejnego faceta. Ja już naprawdę tego nie mogę wytrzymać. Spokojnie, zrośniemy, niedługo masz osiemnastkę i wyjedziemy. Zamieszkamy same i będziemy wolne. Będziemy wolne i pojedziemy do, do Rzymu, do Paryża, do, do Francji, do Holandii, do Hollywood. Tak, Hollywood. Hollywood.
Przez dwadzieścia lat swojego życia nigdy nie byłem w teatrze, a zawsze chciałem pójść na dobrą operę albo zobaczyć sławnych aktorów na scenie. Nie wiem. Przepraszam bardzo, ale muszę wyjść. Skończyła mi się cebula. Bardzo przepraszam, muszę wyjść.
Zawsze zastanawiałem się, jak to jest znaleźć coś, co rzuci tobą o ziemię, co całkowicie cię wypełni. Zawsze poszukiwałem czegoś takiego. Zastanawiam się, czy może trzeba coś brać, co w moim przypadku jest raczej niemożliwe, bo ja zwyczajnie brzydzę się, brzydzę, brzydzę się strzykawek, brzydzę się.
Mam brązową ślinę. O, brązowa. To jest odlot brązowy.
To jest odlot.
Pewien mój znajomy nie miał żył. Szukał ich wszędzie. Szukał ich na rękach, na nogach i pod językiem. I nigdzie nie mógł znaleźć żadnej żyły. I tak szukał ich, szukał, marzł. W jego brzuchu pojawił się szron. Tak marzł, marzł, aż udał się do lekarza. Lekarze przepisali mu heroinę. Udał się więc do apteki, kupił sobie dwa metry ściągającej taśmy, całe opakowanie heroiny i strzykawkę. Zamierzał wprowadzić sobie heroinę do krwi. Ale jak to zrobić, skoro nie ma żył? Wtedy postanowił pożyczyć żyły od matki. Ale nie pasowały. Postanowił więc pożyczyć żyły od ojca. Ale też nie pasowały. Teraz cała rodzina leży w lodówce i nijak nie może się ogrzać.
Pewna moja przyjaciółka bardzo pragnęła wyjść za mąż. Ale chłopiec, którego pokochała, nie chciał się z nią ożenić, dopóki nie zarazi się jakąś współczesną chorobą. Tak więc ona, nie myśląc wiele, wdrapała się na jakieś poddasze i zaraziła się bardzo modną, współczesną chorobą. Ale chłopiec, nie tracąc na próżno czasu, zmarł. I teraz dziewczyna tylko szuka sposobu, żeby się do niego dostać.
Pewien chłopiec, którego pokochałam, Bardzo marzł. Pragnął się ogrzać. Rodzice kupili mu nawet czapkę, walonki i futro, lecz tylko na nic. Bo nie miał żył. Takim był dziwacznym człowiekiem. Dla niego byłam gotowa na wszystko. Na wszystko, nawet na to, żeby zajść w ciążę, ale... Ale on poprosił mnie, żebym go zaraziła jakąś nowoczesną chorobą. Udałam się więc do pewnego szczególnego miejsca i tam się zaraziłam. Ale kiedy wróciłam, on już nie żył. Ciekawa jestem, czy kiedy umrę, przetrwa też moja choroba. Może uda mi się go znaleźć, a on się ogrzeje.
Pewnej mojej przyjaciółce przez otwarte usta do brzucha przedostały się myszy i tam się rozmnożyły. Lecz kiedy je stamtąd przepędziła i ponownie otworzyła usta, do brzucha przedostały się ptaki i brzuch znowu stał się ogromny. Wtedy wzięła nóż kuchenny, rozcięła sobie brzuch i ptaki stamtąd wyfrunęły. A niedawno w jej organizmie nagromadziło się tyle heroiny, że dziewczyna nią zaciążyła. Dziewczynie zrobiło się tak przykro, że ze smutku umarła.
Zmarła i trafiła do piekła. Zmarł i trafił do piekła. Zmarła i trafiła do piekła. Zmarł i trafił do piekła. Sen o ludziach, którzy zmarli i trafili do piekła.
Piekło. To jest piekło.
A czy są kotły?
Nie ma.
Nie ma kotłów?
A to co?
To ściana, a na niej strumień krwi.
Czy mazali po ścianie?
Tak, mazali. Z boku jest druga ściana.
A podłoga?
Podłoga jest pod nogami. Jeżeli spojrzeć w lewo, jest tam kolejna ściana.
A, a sufit?
Jest sufit, są ściany, podłoga. A nie ma tylko drzwi. Drzwi nie zostały pozamykane.
Czy to jest pokój?
Tak, pokój.
Pokój w piekle?
Tak, piekle. To jest piekło.
A co powinniśmy teraz zrobić?
Obudzić się, obudzić się w piekle.
Jeżeli rozbolą was zęby, ale tak bardzo, że nie będziecie mogli wytrzymać, no to oczywiście zażyjecie analgin, ale ból zębów nie minie. Wtedy pójdziecie do dentysty. On wam wszystkie zaplombuje, ale one jak bolały, tak dalej bolą. Wtedy poprosicie go, żeby wam wszystkie usunął. On to zrobi, wyrwie wam wszystkie zęby, ale one jak bolały, tak dalej będą boleć. Wtedy pobiegniecie do bioterapeuty. On uczyni czary, przedostanie się do waszego biopola, da wam pić wodę naładowaną jego energią, ale zęby będą już was tak bardzo bolały, że jedyne co będziecie w stanie zrobić, to urwać sobie głowę! I tak też zrobicie! Weźmiecie piłę i urwiecie sobie łeb! I tu dopiero zaczyna się prawdziwe piekło. Być może chcieliście trafić do piekła tylko po to, żeby się smażyć w ogniu i gotować w kotle. Ale macie niemożliwy do zniesienia ból zębów. Nikogo to nie obchodzi, że chcieliście się smażyć na ogniu i gotować w kotle. Bo zęby jak bolały, tak bolą! Bolą, bolą i wiecznie będą boleć! A ból zębów to nic w porównaniu z zimnem! Umarłem! Trafiłem do piekła! I w żaden sposób nie mogę się ogrzać!
Tutaj! Tutaj w piekle!
Znalazłem swoją mysz, która niedawno biegała w moim oknie. Okazało się, że ona wcale nie zginęła, tylko przez pomyłkę trafiła do mojej strzykawki, a stamtąd do żył! Ona żyje, jest jej dobrze! Jakbym spotkał Boga, powiedziałbym mu, żeby wsadził sobie to piekło w dupę! Wsadź sobie w dupę to! W dupę to piekło! Nic się nie dzieje! Mysz jak biegała po mnie, tak dalej biega! A wsadź sobie w dupę! W dupę to piekło! To za głupia mysz! Nie trzeba było w ogóle brać tej głupiej myszy!
Jeżeli za życia mieliście mdłości, to po śmierci też będziecie je mieć. I nawet nie zauważycie, czy umarliście, czy nie. Bo nic się nie zmieni. Nic nowego. Nic nowego. Nic nowego!
Nic nowego! Nic nowego! Nic nowego!
Piękno? Piękno to jestem ja. Ja to piękno. Wolność? Wolność to jestem ja! Ja to wolność. A miłość? Miłość to jestem ja. Ja to wolność. Bóg to miłość, wolność i piękno. Życie. Życie to sny. Sny po to, by wyjść. Szukam wyjścia. Szukam drzwi. Drzwi, by wyjść. I znajduję drzwi namalowane kredą na ścianie. Chcecie, żebym wskazał wam prawdziwe drzwi? Dobrze. Zdradzę wam tajemnicę. Prawdziwe drzwi są wszędzie. Wszędzie. Nie ma ich tylko w piekle. A wiecie dlaczego? Bo w piekle nie ma snów.
Prowadzę grupę o nazwie Teatr Tańca S. Jest to grupa taneczna, która używa jako języka teatru ruch taneczny oraz wszelką ekspresję teatralną. Zawsze się staramy pokazać w spektaklach jakąś myśl, jakąś, jakiś przekaz, jakaś idea, po to, żeby nie był to taki suchy, tylko czysty taniec, tylko żeby pobudzał widzów do myślenia. Tym razem pokazujemy spektakl zatytułowany Sceny z więzienia. Jest to spektakl ukazujący cztery kobiety osadzone w więzieniu i pokazujemy ich, ich przeżycia związane z zamknięciem małej przestrzeni więziennej. W moim spektaklu jest pokazany taki moment, kiedy te osoby, które były najbardziej zdeprawowane, najbardziej groźne w celi więziennej, udało im się przy pomocy e, jakiejś reha- rehabilitacji się zmienić. Natomiast ta, która była najsłabsza, ale dobra, delikatna, subtelna, robi się, robi się tą złą. Więc zło jest zaraźliwe. Taki jest przekaz, ale myślę, że wiele innych rzeczy można będzie odczytać ze spektaklu. Odczytywanie nie będzie zbyt łatwe, ponieważ nie posługujemy się w ogóle słowami.
A ile trwa przygotowanie takiego spektaklu?
Ten spektakl budowaliśmy w ciągu trzech miesięcy. Tyle trwały przygotowania. Oczywiście wcześniej sam pomysł rośnie, rozbudowuje się, są różne zmiany scen, a później już sam trening trzy miesiące.